Witam, witam. Siema, siema. Dajmy więcej tutaj. Czas na Minecrafta. Nie. O. Albo. To brzmi lepiej. Tutaj nic nie zmieniam, tu nic nie zmieniam. Choć w sumie całkiem wielki, powiększony. Nie, no dobra. Czas na Minecrafta. Zagrałbym z lepszym generowaniem terenu, ale mi Optifine nie działa przy Fabriku. No jest. O. Fajny save się trafił. Chodź. O, wioska już na start. O. Niezłe. Jak tam moje shadery? Bo shadery FPS-y. No, w miarę chyba git. Boże, ciągle klikamy w 2. Trochę mi się gra zacina teraz. Przynajmniej teraz zaczęła. Zresztą można zawsze wyłączyć tekstur paka, bo on jest nie na tą wersję, to, więc może to coś zmienia. Nie wiem. Ale w sumie co wygląda lepiej? Tak czy tak? Jak się wczyta kiedyś? Dobra, zostaję przy tym, bo to... Ja myślę, że tu się musi rozkręcić po prostu Minecraft, bo dawno w niego nie grałem. O! No, nie wiedziałem, że jest taki domek. Właśnie, dawno nie grałem w Minecrafta i nawet nie wiem, czy będę umiał zrobić zbroję na przykład netherite'ową. Te owce wyglądają dziwnie. Czy jest tutaj coś ciekawego w tej wiosce? Jakby się tak coś ciekawego trafiło. Nie, ale dobra, myślę, że białe łóżko można wziąć, bo je można zawsze potem przefarbować.
A może ty? Dobra, przerwa. Okej, podmieniłem tekstury. I szczerze, wygląda to z 8 razy lepiej, mam wrażenie. No. Tak spojrzeć na przykład na bookshelfa. Taki ultra 3D. Tylko ten wygląda dziwnie, ale... O kurde, jakie drzwi fajne. Okej, no na tym tekstur packu też mogę grać, bo naprawdę ładny, podoba mi się. O, może bym takie jedzenie wziął jakieś z tej wioski wyniósł. Ej, o, fajne te tekstury. Jak będzie mi się chciał pobierać CurseForge'a, to jeszcze trzeba będzie zrobić coś z fajnego modpacka, bo znalazłem tu nawet chyba 3 modpacki w sumie. To jest mlecz? To jest minecraftowy mlecz? W ogóle mnie to minecraftowego mlecza nie przypomina. O kurde, jaka trzcina fajna. O kurde, ty, szczerze. Tylko ta tekstura taka niezmieniona, ale... No problem. Jo. Fajne, fajne. O, aż sobie spojrzę na przykładzie golema. Uuu, lala, jaki metalowy golem. Na przykładzie golema aż spojrzę. Okej. I chyba zostanę przy tym teksturpaku. Ja zrobię może odcinek na tym, odcinek na tamtym i odcinek bez teksturpaków i... Wow. I będzie dobrze, myślę, stwierdzić, który najlepszy. Kurde. W tej wiosce szłoby zamieszkać. Ale nie, no gdzieś bym poszedł dalej od spawna, żeby zacząć porządnie grę. Dobra, jedzenie mam, to czas wyruszyć w podróż jakąś.
Naprawdę bardzo dawno w Minecrafta nie grałem i przed zagraniem pobrałem sobie tekstury. To wygląda naprawdę tak dobrze. Ty jo! To też fajne, no. Kurde, tak mam wrażenie, że przy tych shaderach mam mniej FPS niż pokazuje. Nie wiem, czy to się nie trzyma na tych faktycznie 14. Wezmę może dzisiaj bez shaderów, bez shaderów, bez tekstur packa, o. Ta gra wcale nie musi źle wyglądać bez tego. No i kurde, no i tak mogę grać. Wow, naprawdę wow. Nigdy bym nie pomyślał, że Minecraft może tak dobrze wyglądać. Nigdy bym nie pomyślał. Szczególnie na tamtym teksturpaku, ale na nim mi właśnie chyba laguje trochę gra, więc... Znaczy szłoby grać, ale trochę irytujące było, że był taki pokaz choćby slajdów. Było do przeżycia, bo to nie był też taki pokaz slajdów, że miałem jedną klatkę przez 5 sekund, nie? No to w sekundę miałem może faktycznie jakieś 15 klatek, ale jednak wolałem sobie darować. Okej. Dość długo w Minecrafta nie grałem, a to nawet nie jest najnowsza wersja, bo w sumie nie pamiętam, czy to było z shaderami, czy... Ja z chyba modami kombinowałem. O kurde. No, niezły się trafił świat. Trzeba będzie jak najszybciej pójść, jak najdalej stąd. Ups.
O, kolejna wioska. Mam wrażenie, że strasznie często pojawiają się teraz wioski w Minecrafcie. Nie powiedziałem rzadko, często, często chyba. No, w porównaniu do tego, co było kiedyś, to naprawdę to jest choćby kompletnie inna gra. Chociaż kompletnie inna gra to nie może, ale na pewno by była na modpacku, którego mam, ale nie chce mi się pobierać CurseForge'a, żeby to wszystko zainstalować. O, jeszcze kolejna wioska. To jest przecież najnormalniejszy w świecie seed. Aha, bo to jest ta, z której ja przyszedłem. Dobra, to ja tu nie wiem, co tu robię, ale przynajmniej zobaczyłem tą kolejną. No, odwiedzić kolejną wioskę nigdy nie zabroni. Nigdy nie zabroni, nigdy nie zaszkodzi. Myślę, że mogę nawet podgłosić sobie tą grę bardziej. Do 75 dam. No i teraz można. Więc chociaż ja mam wrażenie, że nic się nie zmieniło. Minął już prawie cały minecraftowy dzień. Ja nie mam nawet kamiennych itemów, a większość ludzi to już by wchodziła do endu. Ty, jaka fajna góra, ja chyba tam sobie wybuduję coś. No. No, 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 trochę lagi są, ale nie takie tragiczne. Poza tym są raz na 8 miesięcy to. No to pora przespać pierwszą noc. O, czyżby.
Kolejna wioska, ty. Czy to znowu ta, z której przyszedłem? Nie, no to jest chyba inna. Skąd ja przyszedłem? No. No właśnie, no i szablon trzeba teraz w tym czymś dawać jakiś, więc zielonego pojęcia nie mam, jak się kraftuje zbytnio netherite'ową zbroję. Wiecie co, ja chyba zrobię zasięg symulacji i render. Nie zostanie. Może będzie teraz trochę płynniej. Golem. Ja bym cię uderzyć nie chciał, ale zabić by nie szkodziło dla żelaza, chociaż szczerze nie widzę w tym sensu. To jest tylko 3, może 5 żelaza. To nie są 3 staki, to jest co innego, jakby mnie tam wypadło tyle, ile potrzeba, żeby go zbudować, ale myślę, że teraz można zaczynać grać po 15 minutach.
Co jakiś czas trochę lagi mam w sumie. Lagi, właśnie lagi. No co jakiś czas mi się trochę zatnie gra. Nie, dobra. Zmniejszę trochę render. Tu przed chwilą było jaśniej. Ale okej. Render distance coś zdziałał. O! Pillagery. Pillager Outpost. Nie idę tam na razie, ale kordy mogę sobie zapisać. No trochę muszę jednak się z grafiką pobawić sobie, bo dawno w Minecrafta nie grałem.
Ścinki się pojawiają czasami właśnie tak, jakby się ładował nagle strasznie dużo terenu. O, tak jak teraz. To, tu się teren nagle ładuje. O Boże, dalej ten celownik jest. Czy ja znajdę w ogóle jakieś miejsce, by się osiedlić? Nie mam zielonego pojęcia. Lagi mam dalej, także dobrze jest. Bez nagrywania w sumie aż takich lagów nie miałem, co jest dość według mnie ciekawe. No ale nagrywanie coś tam jednak zabiera, wiadomo. O, ale naprawdę te lagi co chwilę jak są, to są porządne.
O kurde. Ja tu jeszcze mogę coś. A to się czymś różni w ogóle w Minecrafcie? Szybko. No nie wiem, ja tam nie widzę różnicy. Chyba że się różni bez shaderów. Nie, coś mnie strasznie irytuje tu. No nic, muszę te lagi przeżyć na razie. W ogóle szczerze tak zmniejszyłem to, ale szczerze. No jednak klasyczne to klasyczne. O Boże święty. Co to są za lagi? I to było. Znowu zrobiłem screena. No właśnie, no i mi FPS tak spada. O kurde. No ale wygląda nieźle.
A coś z tymi lagami ogarnę. Na razie to byłoby na tyle. Ja żegnam i nara.